O, wow. Jak sami wiecie, na ostatnim Nintendo Direct oprócz innych gier zapowiedziano również Splatoon trzy, który wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I z tego powodu postanowiłem sobie wrócić do jedynki w formie materiału. Zapraszam. Prace nad Splatoonem zostały rozpoczęte w dwa tysiące trzynastym roku przez Yusuke Amano i Tsubasę Sakaguchi. Ten drugi był jedną z osób, które pracowały nad Nintendo Land czy Zeldą Twilight Princess. Producentem gry był Hisashi Nogami. W przeszłości pomagał on tłumaczyć taką grę jak na przykład Banjo-Kazooie na język japoński. Jednak wszyscy, którzy zajmowali się Splatoonem, mieli jeden cel – stworzyć nową markę dla Nintendo, bo jak wszyscy wiemy, Wii U przez całe swoje życie oprócz Splatoona nie otrzymało żadnej nowej marki, podobnie jak trzy D S. No bo co mieliśmy na tej konsoli? Wow, milionowa część Mario! O, The Legend of Link! Wow, Plastelina! A to wszystko na Sega Saturn. Wychodziły na te konsole kontynuacje starych, sprawdzonych I P. Potrzebowali oni świeżej gry z innowacyjnym gameplayem, którego nie widziano nigdy na scenie growej. Przez następne pół roku powstało aż siedemdziesiąt pomysłów, jak miałby wyglądać Splatoon, ale tylko jeden z nich wszedł w życie, a mianowicie pomysł na zrobienie strzelanki cztery na cztery.
Jednak gra o kałamarnicach na samym początku nie miała w ogóle o nich być. Z pierwszego dema możemy się dowiedzieć, że gra na początku była o tofu. Serio. We wcześniej wspomnianym demie, które z jakiegoś powodu było czarno-białe, bohaterowie zamiast kałamarnic byli tofu. Gameplay działał na podobnej zasadzie co w finalnej wersji. Już wtedy musieliśmy zamalować jak największą część terenu, by ostatecznie wygrać. Była również opcja przeniesienia mapy z gamepada na telewizor, a główną część rozgrywki przenieść na gamepada.
Pomysł z tofu jednak opuszczono i zaczęto myśleć nad dodaniem ludzi do gry i nawet powstały koncept arty i takie tam rzeczy. Jednak tej postaci czegoś brakowało, takiego czegoś, co by ją odróżniało, więc dodano pelerynę. Serio. W dalszej części projektowania dodano do tej postaci włosy, co wyglądało jeszcze dziwniej. Pewnie mnie jeszcze spytacie, ale po co ta peleryna? A mianowicie miała ono służyć po to, by bohater mógł schować się w farbie. Jednak trzeba było również urozmaicić mapy, bo patrząc na to, jak wyglądały w prototypie Tofu, nie były one zbyt rozbudowane. Nie można było malować ścian, żeby się po nich wspinać na jakieś wyższe punkty, ani nie było żadnych ramp. Mieliśmy po prostu prostą mapę ze ścianami. I na początku chciano rzeczywiście zostawić ściany, które nie mogły być zamalowywane, ale reszcie teamu się ten pomysł nie spodobał i ostatecznie pomysł z zamalowywaniem ścian przeszedł. Część drużyny była trochę zdenerwowana, że gra będzie oparta o bohaterów, którzy są ludźmi, ale zarazem nie chciano wracać do bohaterów z tofu. Postanowiono stworzyć nowe i zarazem świeże postacie, które idealnie pasowałyby do gameplayu gry. I nie, dalej nie chodzi o kałamarnicę. Tym razem postawiono na Króliki. Zwierzaki miały koszulki, które podobnie jak peleryny mogły służyć jak coś, co pozwalało im pływać w farbie. Ten projekt postaci był przez dość długi czas uznawany za ten finalny w zespole i powstawało wiele koncept artów bohaterów. Nawet zostali oni umieszczeni do gry i dostali swoje własne animacje. Jednak pojawił się pewien problem. Króliki w farbie po prostu nie miały sensu. Nawet gdy zespół pokazał projekt postaci innym ludziom z Nintendo, często padało pytanie, dlaczego króliki? Nawet Shigeru Miyamoto potwierdził tezę, że króliki po prostu nie mają sensu. Twórca włoskiego hydraulika zaproponował inną postać do tej gry, a mianowicie Mario. Ja nie żartuję. I zespół zaczął się nad tym poważnie zastanawiać. Nawet mamy screeny z dema, gdzie Mario biega z pistoletem po mapie, ale ten pomysł również szybko skreślono. I tak w końcu przyszła pora na Squidy. Nawet pokazano ten pomysł Shigeru Miyamoto i spodobał mu się on. Jednak postanowiono ten pomysł trochę przerobić, a mianowicie postacie miały się zmienić w Squida, a później wracać do formy zwykłego dzieciaka. Kałamarnice wreszcie miały jakiś sens, bo mogły pływać w farbie, jak i po pomalowanych ścianach. W tym momencie cały team zajmujący się Splatoonem był pewien co do bohaterów w grze, a teraz musieli przygotować grę do takiego stopnia, by pokazać ją na E trzy dwa tysiące czternaście, do którego zostało już parę miesięcy. I udało im się to. Co prawda mieli gotowe tylko dziesięć procent gry, ale udało im się nawet przygotować grywalne demo na tą imprezę. W demie gry z E trzy mieliśmy do dyspozycji zwykły pistolet, czyli Splattershot, bomby, czyli Splatbomb i bazukę, czyli Inkzookę. Jednak w demie te bronie nosiły jeszcze inne nazwy. Splattershot to był Inkshot, Splatbomb to był Splatterbombs, a Inkzooka była po prostu nazwana superbronią. Ta ostatnia broń, jak wszyscy wiemy, była bronią specjalną, która w finalnej wersji gry uruchamiała się po zamalowaniu pewnej ilości terenu i w tym momencie włosy bohatera zaczynały się świecić, a na ekranie mieliśmy wskazówkę, by nacisnąć prawy analog i mieliśmy efekt dźwiękowy. A w demie nie było nic z tych rzeczy, po prostu pasek się napełniał i mogliśmy użyć bazuki. Poza tym muzyka była trochę inna niż w finalnej wersji, a zresztą sami posłuchajcie. W demie były również inne animacje zapełniania farby do naszego pojemnika niż w finalnej wersji. W wersji ostatecznej, gdy kogoś zabiliśmy, gra używała określenia splatted, a w demie było to zupełnie inne określenie, które brzmi dziwnie. Po pokonaniu przeciwnika wypadały z niego punkty, a w finalnej grze nie było czegoś takiego. Punkty były nam przyznawane pod koniec rozgrywki za zaangażowanie w zamalowanie mapy. Na ekranie końcowym, w którym było widać, ile zamalowano mapy, były ukazane jakieś dziwne budynki, które były otoczone chmurami. W finalnym wydaniu gry miało to większy sens. Dookoła mapy zamalowanej przez nas była ulica, a obok niej budynki.
W buildzie gry z E trzy punkty były porównywane ze wszystkimi graczami z obydwu drużyn, a w finalnym produkcie gracze byli porównywani ze swoją drużyną i zestawiani z drugą. Mapa również się różniła, niektóre drzewa zostały usunięte, za to dodano te siatkowe przejścia. Piosenka Splat Attack z buildu z E trzy też różniła się od wersji ostatecznej, sami posłuchajcie. I to wszystko z E trzy dwa tysiące czternaście. Później Splatoon został pokazany tego samego roku, pod koniec, na Nintendo Direct. Gra na nowym zwiastunie te siedem lat temu była już o wiele bardziej podobna do wersji ostatecznej. Zapowiedziano tryb single player, czyli Hero Mode. W tym buildzie gry mapa wzorowana na skateparku miała schody, które później usunięto. Poza tym mapa zbytnio się nie zmieniła. W tej mapie brakuje na przykład ścian, które pojawiły się później. Teraz przejdźmy sobie do trybu single player Splatoona. W jego trailerze pojawili się już dobrze znani nam z finalnej wersji gry przeciwnicy, jak, jak i ci dziwniejsi, których nie znamy i finalnie nie trafili oni do gry. A także bossowie mają subtelne zmiany, na przykład Octostamp, który nie ma zielonych oczu jak w wersji ostatecznej. Kapitan Cuttlefish w zapowiedzi był zupełnie w innym miejscu, w którym można go zobaczyć w grze. Jest on po prostu pomiędzy paroma ścianami, a w wersji finalnej obok niego jest jakiś automat i plakaty. Klapa, która pomaga mu wyjść, nie jest siatkowana, przez co squidy nie mogły się przez nią prześlizgnąć. Może początkowo mieliśmy ją otwierać i wskakiwać do środka. Kto wie? W trailerze również pojawił się segment dwa D, niestety on również nie trafił do gry. W zwiastunie mieliśmy ukazane, że będziemy mieć pięć żyć, a w finalnej wersji mieliśmy ich tylko trzy. Oktolingi również się lekko zmieniły. W finalnej wersji mają one inne ubrania, jak na przykład buty. Gra finalnie wyszła w dwa tysiące piętnastym roku i przyjęła się dobrze, ale czas sobie powiedzieć o nieużytych rzeczach w Splatoonie. Muzyka używana na ekranie tytułowym w demie Splatoon Global Test Fire ostatecznie nie została użyta do gry, a zresztą sami jej posłuchajcie.
W pełni funkcjonalne huśtawki znajdują się we Flounder Heights, jednak nie pojawiają się one w żadnym trybie, działają dobrze i mają nawet nazwę obiektu – Yoheki. Znalazłem również nieużyte modele Octolingów, wyglądają one trochę tak kanciaście. Octolingi mają dwa oddzielne modele, jeden dla wroga, który pojawia się w trybie dla jednego gracza, ten po prawej, i nieużywany, który działa jako alternatywny model dla gracza, ten po lewej. Grywalne Octolingi w pierwszym Splatoonie nigdy nie ujrzały światła dziennego, przed rozszerzeniem Splatoon dwa Octo Expansion, gdzie tam graliśmy już właśnie Octolingiem. Gra również obsługiwała figurki Amiibo, które dawały nam niektóre bonusy. Ze względu na sposób działania kamery zwykle nie można było zobaczyć tylnej części pudełka Amiibo w grze. Jednak ze względu na jednego N P C-ta w lobby, który pojawia się w określonym miejscu, przebiegły gracz w ten sposób może zobaczyć niewidoczną normalnie część pudełka. Sam tył pudełka jest w pełni szczegółowy, a nawet używa języka Inklingów. Były również nieużyte ubrania, jak na przykład ten kapelusz albo nieużyte napisy. Nie mam pojęcia, po co miały być użyte. I to tyle z powstawania Splatoona, jak i nieużytych rzeczy do niego. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Eee, Eluwina.